Dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego w Dzierżoniowie w dniu 10 marca około godziny 8 otrzymał zgłoszenie o zderzeniu trzech pojazdów w Piławie Górnej na ulicy Ligockiej. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastano zderzenie trzech samochodów osobowych, w tym ciężarówka i trzy osobówki. W zdarzeniu brało udział 5 osób, w tym kobieta w zaawansowanej ciąży. Działania straży polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy dla osób poszkodowanych oraz odłączeniu akumulatora w pojeździe i zabezpieczeniu rozlewiska płynów eksploatacyjnych. Droga na czas działań i czynności służbowej policji będzie zamknięta w obu kierunkach. Do szpitala została zabrana kobieta w ciąży z uwagi na wysoką ciążę na badania profilaktyczne. W działaniach brały udział trzy zastępy JRG Dzierżoniów, jeden zastęp OSP Piława Górna, policja oraz zespół ratownictwa medycznego.